Odpowiem panu żartobliwie, co nie znaczy musiałoby tak być, a mianowicie kiedy bym przyjął stanowisko wiceburmistrza, dzisiaj bym tutaj nie siedział. Dzisiaj bym zabiegał o to, aby pomagać swojemu pracodawcy, żeby wygrał wybory, żeby był burmistrzem, żebym ja miał stanowisko. To trochę powiem szczerze, że nie zawsze rozumiem postępowania ludzi, którzy pracują ze sobą, nie zgadzają, czy zgadzając się przez pewien czas, a później występują. A tak naprawdę to poszło o sprawę konkursu. Na debacie było to ściśle określone. Proszę 4 lata temu powrócić do tych spraw. Pan Jan mówił, że będzie konkurs na wiceburmistrza. Ja do tego konkursu nie przystąpiłem. Ja startowałem na burmistrza gminy Czarne. Nie wybrano mnie, no po prostu nie wiem, w żaden sposób nie obraziłem się na wyborców, na nikogo, po prostu odmówiłem funkcji, bo też była sprawa związana z pewnymi stanowiskami, z którymi się nie zgadzali wyborcy, którzy mi przekazywali. Była mowa o stanowisku pani sekretarz i pani skarbnik w przypadku, kiedy spotykałem się z ludźmi i płakali i opowiadali mi o pewnych rzeczach, których nie chciałbym mówić, bo to nie jest czas i ja po prostu nie wybrałem funkcji wiceburmistrza, mimo że pan burmistrz mi proponował, mimo że to były naprawdę wspaniałe działy, z którymi mógłbym się zmierzyć, bo to była oświata, tak jak pan tu stwierdził, gdzieś tam moja ulubiona, plus pozyskiwanie środków unijnych też ulubione.